Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dostałem jakiś alert, że od jutra zapowiadają potężne śnieżyce i mrozy, dlatego podjechałem sobie tutaj Ursusika podtankować do pełna. Czy podjechaliśmy? Jestem z Natalką. Wziąłem już w bańki cztery paliwo, tam dziewięćdziesiąt litrów. Tu był, było pół zbiornika, czyli dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt litrów. Cały zbiornik żeśmy zatankowali. Temperatura teraz wynosi jakieś minus jedenaście. Jest godzina dwunasta, ale nie ma słońca, więc tutaj nic nie było podgrzewane. Znaczy nie ma co podgrzać w ogóle. By było słońce, też jest inaczej i wiatr jest taki nieprzyjemny. Ogólnie od jutra temperatura ma jeszcze bardziej spaść, do minus siedemnastu. Ciągnik stoi cały tydzień, był niepalony, mimo że były mrozy, ale nie było jakoś oblodzeń, było cały czas sucho. Tutaj widzicie, że nawet nie ma po co soli sypać. Po tygodniu i przed tymi właśnie e, śniegami, mówię, podjadę sobie podtankować i przepalimy go. Tak tydzień stoi, to też niedobrze. Zobaczymy, ile jest. No, tak jak mówiłem, mamy teraz cały zbiornik. Ile on tu już ma? tysiąc dwadzieścia jeden godzin. Widzicie, jest zimny, nie odpalałem wcześniej. Zobaczymy, jakie jest napięcie na akumulatorze. dwanaście jeden. No wiecie, akumulator jest nowy, ale jak przychodzi taki mróz, to też spada mu to. Spada mu ta pojemność, przez co rozruch jest bardziej utrudniony. Tu jest wszystko na luzie. Ciśniemy sprzęgło, żeby miał lżej. Podgrzejemy mu świecę. Tu się zapali kontrolka z dziesięć piętnaście sekund i zobaczymy, jak przy minus jedenastu po tygodniu na dworze zapali ten ciągnik. Patrzcie się też tutaj, jak spada o napięcie na akumulatorze. Aha. Tutaj coś jest nie tak. Dobra, grzejemy świecę. Stał chwilowy taki skok prądu i tutaj cały ten zegar to jest na elektronice. Tego trzeba wtedy po prostu wziąć, przełączyć i znowu na zapłon. Teraz spróbujemy zapalić. A, ale za pierwszym razem zapalił. Tydzień stoi. Teraz napięcie ładowania. No, jest dobrze, czternaście cztery. Tutaj stop się pali, musi wiadomo sprężarka nabić powietrze. Stop się pali od układu hamulcowego.
Wiecie, on żeby stał chociaż przy jakiejś wiacie, nawet nieogrzewany garaż, to już by miał lepiej, nie? A tak przy minus jedenastu, no to jest po prostu ciężko o rozruch przy ciągnikach. Ale jakoś nie narzekam, no. Odpukać pali mi zawsze ten ciągnik. Podgrzewa mu się tylko świecę z dziesięć piętnaście sekund i daje radę. Z tym nie ma najmniejszego problemu. Niech sobie chwilę pochodzi, rozgrzeje się, zobaczymy, jak tutaj wszystko chodzi i pewnie się przejedziemy, bo zawsze jak ja tutaj przyjeżdżam na obiekt, to jak go odpalę, żeby on, wiecie, nie tak, że na chwilę go odpalę i już gaszę, żeby on sobie troszeczkę pochodził, ten akumulator niech się podładuje, wtedy ma zawsze lepiej. Dobra, słuchajcie, ja sobie rozgrzewam traktor, nic tutaj nie robię, tylko przy-, przyjechałem zatankować, odpalić go i mówię, przejadę się, żeby to wszystko się rozruszało, żeby się alternator, znaczy żeby alternator podładował akumulator, żeby na jutro wszystko było ok, posprawdzać. Yy, co tutaj? Jedyne widzę na desce tej rozdzielczej, nabiła już pneumatyka, ale wskaźnik pokazuje zero cały czas. Ogólnie z tą deską jest tak, że wszystkie te zegary są elektroniczne, nie tak jak w licencyjnych, y, pięćdziesiąt trzy czternaście, pięćdziesiąt siedem czternaście, że tam mamy mechaniczne, y, w większości zegary. Tutaj z tą deską tak jest. Widzieliście, jak dałem nagrzanie świec, to odłączyło tutaj prąd, ale wystarczy wtedy dać na zero i jeszcze raz na zapłon i wszystko działa. Wiadomo, że mróz, no to płata figle, bo wszystko jest takie, wiecie, zastojałe, ciężkie, wszystko trzeba rozruszać. Tutaj z tym zegarem, no pozostałe to chodzą, obrotomierz, tak, o, dodajemy gazu, yy, co jeszcze, prędkościomierz też, dziesięć na godzinę teraz pokazuje, poziom paliwa, temperatura też się podnosi, zresztą po nawiewach to czuć, tutaj na przednią szybę też daję, a tutaj to wiecie, może tam coś nie łączy, może tam jakoś prąd nie dochodzi, ale mówię wam, już tam miałem parę razy, że wystarczy wtedy, jak się coś przytnie, na przykład yy, od poziomu paliwa też się potrafi przyciąć. To wystarczy wtedy go zgasić, dać jeszcze raz i jak to się resetuje, to jest wszystko ok. Ja tutaj nie mam zamiaru niczego ukrywać, to jest tylko maszyna. A mróz, śnieg, no to na pewno nie sprzyja, nie sprzyjają mu te warunki i coś się może z nim dziać, ale takie tam, wiecie, duperele, no to, to nieważne. Ważne, że ten ciągnik, no widzieliście, minus jedenaście pali, yy, jeździ, wszystko chodzi, tak. Tur chodzi, trzecia sekcja też, przesuwa się pług, prawo, lewo, wiadomo, wszystko jest ok. Z tyłu podnośnik tak samo, bo jest siewka zaczepiona, wałek. I to jest najważniejsze, światła też są.
Teraz tak, co do minusów tej pracy, no to wiadomo jest to, że w zimę pracować, zimno, ręce marzną. W tym ciągniku i tak powiem wam, cieszę się, że się nim odśnieża, bo jest w nim ogrzewanie. Stawiam sobie tutaj nadmuch na trójkę i mam ciepło. Ale co wam chcę pokazać? To nie jest tak, że się tylko siedzi w ciągniku. Zobaczcie teraz, tutaj jest samochód. Ja sobie wjadę akurat przodem. I o co mi chodzi? Muszę po prostu porozmawiać tutaj z kierownictwem o sól. Yy, bo z solą jest tak, że nie zawsze ten samochód tak jeszcze dobrze stanął, bo jest w tej linii. Jak sobie tutaj podjeżdżam tyłem, po prostu nie mogę podjechać pod palety soli. Bo wiadomo, ciężko się wtedy złamać, a sól jest tutaj. A wiadomo, każdy chce jak najbliżej podjechać. Też mnie wkurza jedna rzecz, bo ta sól jest kupiona w workach po pięćdziesiąt kilo. Więc powiem wam, no ja może też nie jestem jakiś kurdupel bardzo mały, bo no moja waga teraz, tak żebyście się nie śmiali, to jest dziewięćdziesiąt sześć kilogramów. Setki jeszcze nie przebiłem, ale trochę, trochę mi tam przybyło. Tylko że na tym mrozie, wiadomo, muszę sobie dobre rękawiczki kupić, ale na tym mrozie, jak ta sól jest, widzicie, nieprzykryta i tutaj napada, o, jest lód, ręce marzną, są mokre, to powiem wam, że cztery takie worki biorę i już mam dosyć, bo takiego worka nie idzie za co złapać. On jest śliski i w ogóle nie idzie go złapać. Co innego jest na siłowni, jak masz hantle, podnosisz pięćdziesiąt kilogramów, ale masz ten chwyt, to dobra, nie ma sprawy. A takie właśnie worki i stąd wziąć i nosić dotąd, powiem wam, że jak się to się, w, no w tonach się to przewala, tak, na taki obiekt. Więc jest trochę ciężko. Tak daję sobie tutaj oczywiście swoje jakieś tam wiaderko, bo czasami już po tam dwadzieścia dwie godziny raz odśnieżałem pod rząd, no to już nie miałem siły, naprawdę. Nie miałem siły tego worka już po takim czasie podnieść, bo to nic człowiek nie jadł. Tam niby Natka mi coś dowiozła raz, ale wiecie, no już człowiek jak jest zmęczony, to na tym mrozie co innego jest w lato, jak na przykład, wiecie, na wiosnę się nawozy sypie, nie? To sobie podjeżdżasz jak chcesz i taki worek bierzesz pięćdziesiąt kilo i bach za siebie, nie? A nosić to, no to po tylu godzinach człowiek już zaczyna się męczyć. Wkurza mnie to też, że ta sól, tak jak tutaj się skawaliła.
I nie idzie im tego wytłumaczyć, że jak ja mam to wsypać skawaloną sól. Tłuc ją mam raz, przecież jak się worki pokawaliły, to wziąłem pod koła. Oni do mnie, że to się musi w rozsiewaczu przecież ro- rozsypać. Ja mówię, jak to się rozsypie w rozsiewaczu? Przecież w taśmówce, tak jak jest ten kłos, to ja te samochody, jak są osobowe gdzieś na parkingach, to jakby kamieniami rzucał. Ale tego przecież nie rozumieją. Tutaj to, co to jest kupione? Tutaj porozrywane. Wiecie, oni to jeszcze biorą na chodniki. Jak ja mam to... No zobacz, to jest kamień. To może ciut lepsze. To jest właśnie sypanie tej cholernej soli. To jest i dla mnie minus, i dla ciągnika. No ale wiecie, coś za coś, tak? Za coś nam płacą. Jeszcze wam parę rzeczy, jak potem wsiądę, poopowiadam odnośnie odśnieżania na turze, o zabezpieczeniu go, ale to za moment, bo jeszcze się muszę tutaj rozejrzeć. I teraz tak, co do odśnieżenia turem, to też chciałbym wytłumaczyć jedną rzecz, bo pisaliście, że na przednim tuzie y, ciągnik jest bardziej chroniony, bo zobaczysz, jak w coś uderzysz, to na turze nie ma żadnej ochrony. Tutaj jest taka sama ochrona, przecież wiadomo, jak uderzymy, nie wiem, w ścianę, czy uderzylibyśmy w krawężnik, czy w jakąś studzienkę, która wystaje, no to i na przednim tuzie to też to poczujemy. To wiadomo, ale jeżeli chodzi o jakieś nierówności terenu, czy są jakieś progi zwalniające na przykład, no to przecież tutaj ten rozdzielacz też ma funkcję pływającą. Jak damy, wiecie, tak na opuszczanie, siłowniki są dwustronne, to aż nam przód podnosi. No to wiadomo, tak się raczej nie odśnieża, ale jak mamy funkcję pływającą, o tak pchniemy, to widzieliście, tur opada pod wpływem własnego ciężaru i jak sama nazwa wskazuje, całość sobie pływa wtedy. Więc zabezpieczenie ładowacza przed uderzeniem jest przy odśnieżaniu. Ja specjalnie właśnie dopłaciłem za funkcję pływającą pod kątem odśnieżania. Jest też amortyzacja, też to chroni ładowacz. Więc no wiecie, no wydaje mi się, że tutaj też nie macie za bardzo racji. Bo nie wiem, no napadałoby, o, z pół metra śniegu i tak tutaj są takie wysepki i uderzyć w coś takiego yy, czy turem, czy na przednim tuzie, no to takie samo uderzenie poczujemy. Ale o takie uskoki terenu, jak tutaj czasami widzicie, zahaczy, to tego tura ładnie nam wtedy podrywa. Czy jak jakaś o tam studzienka y, maksymalnie bardziej wystaje, no to też ja widzę, jak ten tur pracuje. Więc wiecie, na takie obiekty ja akurat mam, y, zalet, zaletą jest dla mnie to, że pług jest na turze.
Nie na przednim tuzie. Z doświadczenia, no i pan Jarek, który mnie wkręcił w tę, w tą fuchę, on mi tak powiedział, jedenaście lat chłop odśnieża, więc chyba się na czymś zna. Wolę słuchać wtedy, wiecie, osoby doświadczonej niż, ym, niż komentarzy dzieci na YouTubie. Tutaj zobaczcie, też wiadomo, żebym przejechał. Ktoś napisze, że ja tam bez problemu byś przejechał. Ale jakby ten samochód bardziej stał w tą stronę, no to widzieliście sami. Podnoszę sobie tura i przejeżdżam tak, nie martwiąc się o nic. Na przednim tuzie dajcie pług trzymetrowy. Niech tam ktoś tak zastawi drogę, już nie przejedziecie. Ja bez problemu, widzicie, przejeżdżam. No już chyba z trzy kółka zrobiłem. Będę parkował. Z powrotem ciągnik, no i czekamy na śnieg, wiadomo. Wyjdziemy jeszcze, słuchajcie, zobaczymy jak e, siewka pracuje. Powiem wam, fajną zaletą w tym ciągniku jest to, że wałek jest hydrauliczny, bez sprzęgła. Więc nie musimy wciskać sprzęgła, tylko dajemy sobie tak. Wałek pracuje. Z wyłączeniem jest tak samo, niezależnie jakie są obroty. Wiadomo, lepiej tam włączyć na niższych, ale to do sypania soli to jest no, duży plus. Już tak co chwila by wciskać sprzęgło. Wałek pracuje. Tu wałek dałem, wiecie, do tej soli to jakiś tam najgorszy. Do siewki w sam raz wystarczy. Trzeba uważać tutaj z regulacją tych pasów, żeby się taśma nie ściągała. W sumie to mógłbym troszeczkę podciągnąć to. Tu jest właśnie naciąg e, całego tego pasa. Trzeba sprawdzić. Naciąg też paska tutaj e, napędzającego tą tarczę. A, poszła teraz sól gdzieś. To też muszę ponaciągać. Jak ktoś wchodzi w odśnieżanie, ogląda moje vlogi, jak kupicie sobie taką nową siewkę, do odśnieżania od razu ściągajcie tutaj tą osłonę, która jest, bo sól tutaj będzie wam się kawalić i od razu jak najłatwiej jest popsuć taką siewkę. Tu na to koło też jest osłona. To mi pan Jarek powiedział, natychmiast to ściągnąć. Widzicie? Tutaj też już się sól zgromadziła. Jak macie tą osłonę i wam się tutaj sól zgromadzi, to wszystko zapiecze, to rozwalicie cały pasek i to koło. Więc tej osłony tutaj do soli nie może być. Potem jak są nawozy, rozsypujecie wiosną, to wiadomo, można to wszystko założyć, ale do soli tej osłony, broń Boże. To jest taka mała rada by polnohospodar, jak ktoś chce wejść w odśnieżanie, bo zepsujecie zaraz całą siewkę.
Trzeba uważać, ja też zaraz wezmę jakieś skrobaczki i to oczyszczę. Bo ta sól, no niestety, ciągnik przeropowałem przed chwilą, dałem mu trochę yy, tym razem ropy i ciutkę oleju, ale i tak, wiecie, bierze go trochę ta rdza na elementy, gdzie nie było farby już. Tu się zdarła farba, to widzicie, ale i tak nie jest źle, bo tutaj najbardziej go tył wziął, ale nic się nie zapiekło. Śruba chodzi, wszystkie sworznie, zaczepy, yy, wieszaki, to wszystko chodzi. A w ciągnikach, gdzie ktoś nie dba, to i tutaj jest korozja. Wszędzie, nie? Te ciągniki przy odświeżaniu. Tutaj go widzicie, tak bardzo nie wzięła korozja. No coś za coś, ale jak ma stać przez całą zimę, teraz zima jest w miarę dobra, zarabia ten ciągnik. No przez zimę to jest, wiecie, powiem tak, on z samej zimy jak trzy lata robię, yy, poprzednia zima to był ciągnik rezerwowy, gotowość, poprzednia tak samo tutaj jest główny, ale ten ciągnik na usługach i ma tylko ile? Ponad tysiąc godzin, on się już dawno spłacił. Tyle wam mogę powiedzieć, zarobił na siebie. Ale dokładnie co i jak to nie będę wam mówił. Jeszcze jako bonus mogę wam pokazać, jak sześćdziesiątka pali. To minus jedenaście na dworze, wiadomo, w garażu to jest cieplej. Ale to mówię jako bonusik. Nie była palona od wczoraj. Nie patrzcie na to, że tur jest podniesiony. Po prostu mój ojciec nigdy, nigdy tego nie opuści. Ale jak widzicie, tutaj silnik jest zimny. Nie ma się też czym, e, czym tutaj chwalić. Zobaczymy. No, ale tak to jest w garażu. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie wam wszystkim i cześć.